Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcineczku zagramy Digital. No ja nie umiem <laughs> poprawnie wypowiedzieć tej nazwy, ale zobaczcie, kogo tutaj mamy. Pomni. O nie. Ty ją, Ola, widzisz w ogóle?
Widzę pomni, ale wiesz co?
Co?
Ona ma swoje alter ego.
Dlaczego?
Bo ona ma inne imię jeszcze.
No jakie?
Żulmi.
Dlaczego?
Nie wiesz?
No powiedz mi dlaczego, nie?
To się edukuj?
Dobra, czyli tutaj musimy coś na razie coś zrobić.
<laughs> Skąd ty masz łom?
Dobra, musimy coś znaleźć. Czekaj, zrobię sobie z nią zdjęcie. Siema, pomni. Siema.
Hi, pomni.
Dobra, o i myszka Miki jeszcze.
Ej. Mickey Mouse?
Ta, dobra, musieliśmy to zebrać.
Ej, ej, to było moje.
Albo moje. <laughs>
Nie, ja pierwsza to chciałam wziąć.
A, czyli zebraliśmy już wszystko i teraz co? Słuchajcie, dzieciaki, musimy usiąść teraz wokół tego całego tutaj zebrania. Okej, żeby kontynuować, okej.
Tak.
Zajmujemy.
Zajmij sobie fotel, zajmij sobie zielony fotel.
Już biegnę.
Ja biorę czerwony.
O.
O, patrz, jak siedzimy na wprost siebie.
No prawie na wprost siebie siedzimy. Jest okej.
No, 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 no prawie, no.
No jest prawie okej, dobra. I co?
O, co się dzieje? Co się dzieje?
No usiedliśmy. A, idzie pomni, idzie pomni.
Idzie, idzie pomni. O.
Okej.
W porządku, chłopaki. Ej, ja jestem dziewczyną. Co chcecie robić dalej?
No dobra. No co?
Czy chcemy... Czekaj, czy chcesz zagrać w piłkę nożną, czy zrobić cyrkową przygodę? No co?
Cirkowa przygoda, cirkowa przygoda, dawaj cirkową przygodę, proszę.
Głosowanie! Robimy głosowanie!
Circus Adventure.
Ej. Ej, ja nie mogłam wybrać Circus Adventure.
Dlaczego?
Nie wiem.
Może ty za piłką nożną jesteś, żeby pograć sobie, a tu chodziło...
Przecież wiesz, że ja nawet nie znam zasad.
Dlaczego mamy zagrać piłkę nożną? Przecież mi się wydawało, że wygrałem ja z tym cyrkusowym.
Chodź za nią, zobaczymy, co to będzie.
No dobra.
O, jakie boisko. Ja idę na bramkę.
No dobra. Mamy się podzielić na dwa zespoły teraz.
Ej, czerwony i zielony.
Czerwoni i zielony. No to ja jestem zieloni, ty jesteś czerwoni i jest wszystko okej. Tak jak usiedliśmy.
Ej, no nie, no bądźmy razem w drużynie. No, jaki jesteś?
Zielony!
Czerwony, no.
O, gramy w piłkę, gramy w piłkę! Nie, to nasza bramka!
Tak.
Nie, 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 nie.
Dobrze, co?
<laughs> Nie dacie rady, nie dacie rady.
Ej, jak tu się gra?
<laughs> Ej, rożny!
Ej, dobra, ja nie znam zasad. Do mnie!
Dobra, dobra, kopnij, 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 dobrze, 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 lecimy, dobrze, podanie do środka!
Nie, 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 nie! Nie!
Dawaj, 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 asystę zrobię,
Nie, tak nie może być, nie! Nie!
Ej, jakie to jest ciężkie!
No, czekaj, czekaj, oj, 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 jest!
To jest... Nie, no.
1 zielo.
Jakie 1-0, tak się nie bawimy.
No, 1-0, widzisz? Jak się to kopie w ogóle? To się kopie...
No właśnie, ja nie wiem, jak to się kopie.
<laughs>
Co to tak wysoko? Kto z główki robi?
Nie wiem, jakiś Ronaldinho tutaj, czy coś takiego, ty, co się pojawia.
Maciek, a może łomem?
No właśnie, chyba nie.
No nie, no ta gra oszukuje.
O, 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 o nie, o nie, o nie.
No nie, no ja kopię do przodu, a to do tyłu leci.
<laughs> No widziałem właśnie, jakoś tak śmiesznie, nie?
No.
Spróbuj.
Tak, zaraz... No, no ej, no, ej, no!
<laughs> Sama se zaraz wklepiesz gola, nie?
Ej, ale zobacz, <laughs> ja na piłce chodziłam.
<laughs> Widziałem właśnie, jak w cyrku chodziłaś w sumie, nie?
W ogóle, wiesz co? Wiesz co ja chciałam ci powiedzieć, Maciek?
Czekaj, czekaj, bo zrobiła nam gorącą czekoladę.
<gasps> O, ja kocham gorącą czekoladę.
No, ja też. Gdzie się można napić?
O
Tutaj. O.
jaka fajna.
Siurpniemy razem? Ty, ona jeszcze jest z tymi piankami takimi.
Z piankami, z minką. Jaka dobra.
Ej, doble, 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 w sumie doble.
Pycha.
Niam, niam, niam. <laughs>
Jakie super. Ej, a ona może tam coś dosypała.
Aha.
<laughs>
Nie, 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 nie. A jest faktycznie minka, ty nie widziałem jej wcześniej właśnie i tak się zastanawiałem, gdzie tą minkę widzisz.
O. Ona nam coś wieczorem pokaże.
Dobra. A to już hot chocolate chowam.
Nie.
I co teraz?
Do łóżka mamy iść. Chodź tutaj, do tego pokoju pójdziemy.
Którego?
Tu.
Dobra. A!
O.
I co? Zajęliśmy sobie pokój jeden?
<laughs> Ale w ogóle jak płasko leżymy.
No.
<laughs>
<laughs> Nawet nic nie widać, kurczę, nie?
Ej, ale zobacz, moje włosy się z tym zlewają.
No strasznie. <laughs> W ogóle nasza misja to znaleźć łóżko, nie?
<laughs> Jo.
A my znaleźliśmy. I co? I co? Wypadź stąd, wypad. Tu jest Ruzi łóżko. Nie dasz rady.
Dokładnie. To jest moje łóżko.
Ty możesz... Ty, ona siedzi. Dobra.
Ej, wyjdź stąd!
Połóż się, połóż się.
Ej.
HP mi ziablało trochę.
Ej, ja nie mogę się położyć, Maciek. Maciek, ja nie mogę spać.
No właśnie, nie poszła spać i co teraz?
Po tej tu O, dobra, śpię.
Ty, kto to się pojawił?
O, chłopaki, co to był za hałas?
Co?
Uuu, pomni. Czy to ty?
To jesteś ty?
Aha, ja się boję.
O nie.
Będziemy... Co to za... Co to? Co to?
O nie.
Co to jest?
Transformation.
On wygląda jak miał... To jest jakiś pająk.
You guys took what?
Wzięliście to...
No.
Nic nie wzięliśmy twojego. A on każe nam zapłacić. Ja ci mogę oddać tę czekoladę, jak chcesz.
No na pewno ty. O, co jest?
Uciekaj, Maciek, mamy uciekać!
Gdzie? Gdzie mam uciekać? Gdzie?
Nie wiem, przed siebie!
Gdzie? Tu nie da rady, zamknięte! Otwórzcie!
No nie!
Może będę... A nie, tam nie, tam nie, tam nie, tam nie! Napij się czekolady, napij się czekolady, może HP odzyskamy.
Gdzie mam?
O nie, tu jest zamknięte też. Otwierać! Mogę rozwalić? Nie mogę rozwalić.
<laughs>
O nie, o nie, o nie, o nie, jest tam, jest tam, jest tam, nie.
Łom nie działa, łom nie działa.
Szybko, Ola, Ola, może nie wiem, skakuj mi na barana czy coś i próbuj wyskoczyć czy coś.
Ja się boję. Dobra, dobra, ale to nic nie daje.
Dobra, nie, za rogu, oj, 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 oj.
On tu idzie!
Dobra, spokojnie, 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 jest wszystko okej, pod kontrolą mamy wszystko.
Chodź spróbować otworzyć drzwi łomem. O, zniknął. On zniknął.
Okej. Pomni, co się stało?
Ona się pyta, czy wszystko okej, tak?
No byłoby okej, jakby nas jakiś psichol nie gonił tutaj.
No.
No, co jest?
Jest jakiś przerażający potwór on zaatakował. Ona co sobie myśli, że przyszła teraz i co?
No co i co teraz?
To nie było wow.
Co, że my mamy niezłą wyobraźnię?
Sama masz wyobraźnię.
Przecież to nie naszej wyobraźni to się wydarzyło, przecież to było naprawdę. Jest...
3:00 w nocy mam iść spać, ja już nie zasnę po takich koszmarach.
Dobra, idę do łóżka swojego znowu.
Jak ja mam zasnąć po takich przeżyciach?
Nie wiem, o, teraz już wszystko w porządku jest, nie?
No.
Szczęśliwa muzyczka, jest wszystko okej, nie?
Teraz dzień dobry, Boże Narodzenie tuż za rogiem, no.
No niby tak.
O.
O, piłka.
A ja... O! A w ogóle Maciek, wiesz, co ci chciałam powiedzieć wcześniej?
Nie no. Co?
Że jesteśmy, można powiedzieć, że w twoim domu.
Czemu?
Bo ty jesteś takim wielkim klaunem, a my jesteśmy w cyrku.
Aha.
<laughs> Hehe.
No to nie było zabawne, ty.
Dobry suchar, nie?
Ta. Ty, było tak sucho, że się zamroziło, jak zamrażarka mrozi rzeczy.
<laughs>
O.
O, a ten twój suchar też był suchy.
O.
<laughs>
<laughs> Tak.
Też jesteś suchy, jak te wszystkie suchary, Maciek.
Co mieliśmy zrobić?
Nie wiem, teraz mamy iść do drzewa?
Bo nam coś kazała zrobić, nie?
A nie słuchałam jej. <laughs>
Coś było, jakiś czas leciał, coś tam trzeba było wykonać, nie? Ale tak suszyłaś, że aż musiałem się napić wody.
To ty suszyłeś.
<laughs> To ty suszyłaś.
Jest dużo... O, w cyfrowym cyrku jest dużo śmieci, idź posprzątaj.
No. To pokazać ci kierunek?
No ja ci pokażę kierunek łomem.
<laughs> Ja może ci pokażę kierunek.
Ja ci pokażę.
O.
Patrz. O.
Co? A ty, są śmieci porozrzucane, bez kitu są tutaj porozrzucane.
O. Shrek. Ej, <laughs> ale ja miałam w ogóle głowę Shreka.
Tak?
A czy on był jakby żabą, ale z twarzą Shreka.
Gdzie?
No, posprzątany.
Ale kiedy?
No przed chwilą nie sprzątałeś śmieci.
Nie sprzątałem właśnie.
O, ona ma cukierki! Chcę się podzielić.
Tak?
No, ona się podzieli.
Jaki cukielek masz?
Cukierek albo psikus. Chociaż to nie te święta już.
O, zobacz, Michał Jaxiona robi, ty, zobacz, idzie moonwalkiem.
No, ta moonwalk. Tylko moonwalk do tyłu się robi pomni, nie wiem, czy wiesz.
O, i znikła. Ona szła do przodu. O!
Piłka!
Zaskoczeni jesteśmy. I teraz co powinniśmy robić, no?
Co powinniśmy... Pograć w piłkę, chodź.
Nie!
A, do piwnicy iść, ta, na pewno.
Nie, do piwnicy. Ja nie lubię piwnicy.
No, zastanawiają się, co jest za tymi drzwiami, nie? No, co może być w piwnicy tak naprawdę, no. Stary piec, stary piec.
Klatki. <laughs> Tam będą klatki.
No dobra, to idziemy do piwnicy.
Dobra.
A w piwnicy obi!
O! Wow!
<laughs> No nie.
Ciekawe, czy będzie ciężko. Jak myślisz?
A co to, to lód? Czy jakaś woda? Czy o co tu chodzi?
Chyba woda, wiesz?
Okej.
A bo wiesz co, to są te twoje roztopione suchary. Haha.
<laughs> Chyba twoje.
<laughs>
O, woda.
O nie!
Oj, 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 oj. Naprawdę? O nie, poziom wody się podnosi i co teraz?
No. Ej!
Poziom wody się podnosi z tyłu.
Ej! O nie, no. Ej, i co teraz? Ja mam skakać?
Nie, poczekaj chwilę, poczekaj.
<laughs>
To było blisko, czyli byśmy utonęli, jakbyśmy nie dali lady. Zobacz, widzisz? Jak reszta.
Ja już, ej Maciek, ja już raz utonęłam, musiałam się wskrzesić za 30 robuxów.
No widziałem właśnie.
O nie, zostaliśmy sami.
Szczerze? Ja nie wiem, czy ja tam doskoczę w ogóle, nie?
Ja też nie. O nie, ta lawa...
O nie! O nie! Ona się podnosiła do góry!
<laughs> O ja! Dobra, wskrzeszamy się, nie?
No extra life jak nic musi być.
To już mój drugi extra life.
Uda...
6...
Dobra, biegniemy, biegniemy tam szybko, szybko.
Dobra. No nie, nie da się!
O, a lawa się podnosi.
O nie, ja chcę stąd wyjść, proszę, wypuśćcie mnie!
Nie no, chyba będzie okej, widzę.
Jest! Przeskocz, jest niewidzialna ściana!
U mnie nie ma. <laughs>
<laughs> Maciek, jest niewidzialna ściana, znajdź dziurę!
O, a, okej, dobra, udało się.
<laughs> Dobra.
To wygląda jak cyrk jakiś tutaj, mówi nam postać.
Ej, idź, idź na scenę, przecież to twoje klimaty.
Nie, ty idź na scenę pierwsza.
Ja idę poglądać się na ławeczce.
No ja też. Ja zajmuję też pierwsze miejsce.
<laughs> O nie!
Oho.
O, mroczny klaun!
Zły klaun.
Mroczny klaun.
Zły klaun, no.
<gasps>
No powiem szczerze, że ja go się nie boję, nie?
Brawo! Brawo! Ja też nie, bo wygląda trochę jak ty.
Mhm. Jak ja wygląda.
<laughs> No.
Okej. I dobra, co on powiedział?
Wow!
I zabawimy się teraz.
Wow! Gdzie on jest?
Terererery.
Gdzie on jest?
Na szczęście... No, o, jakąś kulę dandy robi.
O! O!
<laughs>
A! A! O ja nie, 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 nie! On ma na...
Skacz na to, skacz na to lepiej.
Do...
No, w ostatniej chwili.
Wow! O!
W ostatniej chwili.
No ja nie mam nieskończonej ilości robuxów, żebyś...
Dobra, teraz, śpi, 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 teraz możemy go.
Śpi, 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 śpi.
Szybko damy radę, damy radę, klikaj szybko, lewy przycisk myszki, szybko, szybko, szybko.
Klikam! Klikam!
Poklep go po plecach, bo mu czkawka się odbije. O, uciekaj, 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 uciekaj.
A! O! Wow, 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 wow!
Oj, trzeba uciekać szybciutko. Teraz szybko, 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 dobra.
Skacz! Dobra.
Na szczęście wiesz co, że nie trzeba skakać coraz wyżej i wyżej, bo byśmy przegrali to wcześniej.
Dobra.
Uwaga, i chyba będziemy mogli do niego biec.
No, no.
Dobra, damy radę, poklepiemy go troszeczkę po plecach.
Dobra. Klep, klep, klep. Ej, w ogóle ja się zmęczyłam, bo bardzo słabo <laughs> klepię.
<laughs> Moja postać jakby też tak wolniej troszeczkę to robiła.
Dobra. A! Uciekaj, uciekaj.
Oj, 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 oj.
No. O nie, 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 nie. O, tutaj, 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 szybko.
Jaki fart.
O!
Nie no, szczerze.
Ej, daleko było, no nie?
No.
Dobra, ja na razie nie schodzę.
I teraz.
A skąd wiesz, że tak by było?
I teraz.
A jakby...
Bo nie zrobi super ataku, nie zrobi, bo za bardzo się zmęczył tym atakiem. Widzisz?
Jest!
Mamy go.
O, o. To my...
Halo?
<gasps> On jest teraz smutny.
Czemu go tak wykrzywiło?
<laughs> Wiesz co? Też by cię wykrzywił, gdybyś dostał tyle razy łomem.
No zobacz ty, ale on tak wziął ręce do tyłu, nogi do tyłu, aż tak mocno niestandardowo w ogóle, no.
Tam się drzwi otworzyły.
Co on tam mówi?
Nie wiem. Mamy go zostawić, bo on się spłakał.
Mamy cię zostawić, bo się spłakałeś? Makijaż ci w ogóle zszedł. Mamy uwolnić klauna, czy mamy zadzwonić do policji?
<laughs> No co robimy? Co robimy? Uwolnimy go?
Dobra, uwalniamy go.
Dobra.
Okej. Zobaczymy, czy nie zrobiliśmy błędu jakiegoś.
Może ściągnęliśmy z niego klątwę.
Zaraz zobaczymy.
<gasps> O, dobra, odejdź od niego, odejdź.
Zaraz zobaczymy.
A, nie, a no kurczę, no.
Nigdy nie ufaj klaunowi. Nie no. I teraz zapłacimy za to, że cię uwolniliśmy, ale pamiętaj, że mamy jeszcze crowbar.
Co? O, co to? Co się dzieje?
O, oj.
Coś?
Nie, spadłaś!
Co?
Halo, co się stało?
Dlaczego ja spadłam? O co tu chodzi? Gdzie ty jesteś?
Nie, to był bad ending, nie!
Nie, co?
No, to był bad ending, źle przegraliśmy, niestety, klaun nas wykiwał, no nie.
Nie.
Nigdy nie ufajcie klaunowi, outro wchodzi za 3, 2, 1.